Był to zwykły dzień, kiedy Bladeusz postanowił ponownie nagrać SCP Containment Breach. Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Bladii. Ja mam problem, bo siedzę w windzie, a na górze czeka na mnie pan Mrugacz. Mrugnę sobie? Jeszcze raz sobie mrugnę. Poszedł sobie. Miło z jego strony, że sobie poszedł. Dobra. Mieliśmy tu w poprzednim odcinku mieliśmy tu pana Mrugacza, ale na szczęście jak się zorientował, że jestem w windzie, to se poszedł i już go tu nie ma, całe szczęście. Nie ma go? Nie wierzę, znowu jestem w jakimś labiryncie rąbanym, nie wiem gdzie jestem. No nie wierzę! Naprawdę wróciłem tutaj? Jestem najlepszym wojownikiem na świecie po prostu. Gratulacje, Bladeuszu. Wróciłeś do punktu wyjścia, jesteś super. Dzień dobry, to ja gdzieś grasuję mrugacz, co nie? Przywitaj się z nim. I nie masz jeszcze karty może? No nie masz. Dobra, jesteś najwspanialszym po prostu. I co, to znowu będzie zamknięte? Czy ja chodzę po tych samych korytarzach? Czy gdzieś poszedłem, gdzie nie powinienem być jeszcze? Nie, tu nie byłem. Nie, przecież nie byłem tak blisko, come on! Umarłem. Kurde, się nie zapisałem nigdzie przed. Dobra, jeszcze raz. Dobra, mrugacz. Mam nadzieję, że teraz cię tam nie będzie. Mrugnę sobie na wszelki wypadek. Jeszcze raz sobie mrugnę. I jeszcze raz. Uff, nie ma go. Dobra, teraz pójdziemy prosto. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale pójdziemy tam. Halo? O, tu wygląda na miłe miejsce. Wygląda mi to na miłe i przytulne miejsce, co nie? Ma jakiś karabin maszynowy, on bardzo by mi się przydał. Ten karabin maszynowy w sensie. Ale niestety tam się łatwo chyba nie dostaniemy tak. Ja zamknę te drzwi na wszelki wypadek. No tak, oczywiście nie mamy żadnej karty. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że tu już byłem. Może zacznijmy sobie... No tak, tu na pewno byłem. Może zacznijmy sobie rozrysowywać te korytarze czy coś takiego. Mhm. Tak, tu wszędzie byłem. Stary, sprawa jest taka. To już jest chyba jakiś bug.
No sprawa jest taka, potrzebuję po prostu wartościowej karty, która pozwoli mi coś działać w tym świecie. Nie macie takiej karty! To może czas najwyższy taką sobie zorganizować, co nie? Nie, no nie jestem zgubiony, chodzę po ciągle tych samych miejscach. Halo! Jedna karta, panie mrugacz. Panie mrugacz. Dobra, chodźcie tam. Dobra, panie mrugaczu. Wiem, że pan gdzieś tu jest. Znam pana. Wrócił pan pewnie do klatki, aby mnie zabić tu. Wróciłeś do klatki? To byłoby głupie, gdyby w klatce była karta. A! Nie wiem jak skąd tak się szybki był. Ale mnie przestraszył. Ja cię kręcę. Był tu mrugacz, co nie? Był tam. Cwaniak jeden. Cwaniak. Cofamy się. No i się kurde z nim baw, co nie? Z tym mrugaczem. Jednym rąbancem. Mrugniesz raz i kurczę już po tobie. Mrugnij. I jeszcze kurde drzwi za sobą zamykaj, co nie? Wiem, że tu jesteś, cwaniaczku. Wiem, że tam jesteś. Dobra, nie widzę cię na razie. Gdzie ta klamka jest? Tutaj. No tak, zamknięte. Mogłem się domyślić, że tak to się skończy. Nie ma tu żadnej karty. Nie ma tu wyjścia. Niczego tu nie ma. Jesteśmy w pułapce. Rąbana pułapka. Niczego tu nie ma. Nigdy się stąd nie wydostanę. Ach, jesteśmy zgubieni. Po prostu to jest... Ja naprawdę chciałem się dostać dalej, ale nie mogę znaleźć na jednej karty. Czy to jest takie ciężkie w tej grze? Czy to jest takie ciężkie znaleźć tu kartę? Może jak powinienem iść do tych piwnicy, co nie? Może tam jednak jest jakiś większy pies pogrzebany.
No właśnie wiem, że jest popsuta. I to mnie trochę martwi. Dobra, to już też mijaliśmy. 10 razy. Dobra. O ty cwaniaczku! Ten misio to jest cwaniak taki trochę, co nie? Dobra, próbuję pomału ogarnąć korytarze, to znaczy próbuję zapamiętać te korytarze. I na razie idzie mi co najmniej średnio. Dobra, tu są wyjścia, to już kojarzę. Dobra, wiem przynajmniej, gdzie są wyjścia. Wyjścia są tutaj, tutaj. Próbuję teraz ogarnąć pomału korytarze. Tutaj jest tak zwana strefa naukowca, która i tak jest zamknięta, co nie? I na dole oczywiście nie wala się tu żaden najmniejszy, nawet najmniejszy rodzaj karty. Dobra, tu idzie się w prawo. Dobra, to jest wszystko pozamykane oczywiście, nie zamknąłem za sobą drzwi, jestem głupcem. Co to jest za kartka papieru? Nie do końca wiem. W każdym razie kolejny tu jest i tu mamy to się... Może to działanie SCP właśnie tutaj działa troszeczkę. To jest bez sensu, żebym już chodził cały czas w tą stronę. Dlaczego tu nie daliście mi żadnej karty, ja się pytam. He? I kurde, tutaj też niczego nie ma. Dobra, idę tam. Kurde, znowu! Co nie? Znowu idę do podziemi! Hardkorze, Bladeuszu, ty to jesteś śmieszek, co nie? Widocznie tam chyba coś jednak musiało być jednak pogrzebane, bo kurde, cała górę zjedzona została, czyli musi być na dole gdzieś karta. Nie ma bata, idziemy do podziemi z panem pieskami, czy panem smokiem.
Ej, a tam chyba przejście jest jakieś, co nie? Who's there? No i tam naprawdę było chyba jakieś przejście, co nie? Chyba tam zajrzymy sobie. O, albo... Who's there? Nikogo tu nie ma! Who's there? Jak on śmie do mnie tak mówić w ogóle? Śmieszek. Widzicie? Ale nie ma drzwi. A tam gate, inny gate to zabezpiecza w ogóle. Nie widział.
Oh, there you are.
Nie widział mnie!
I lost you for a moment there.
Ale farcik. Who's there? Ten mnie chyba zobaczy. Chociaż...
Oh, thank God. It's just somebody else.
Ja mam nadzieję, że ten nie podejdzie aż tutaj tak blisko. O nie, zobaczył mnie.
I thought I lost you for a moment there.
Chyba.
I thought I lost you for a moment there.
Ej, jestem trochę zesrany. Idźcie sobie stąd, dobra?
It's just somebody else.
Ej, no come on, panie jaszczur!
There you are.
Ja nie mam czasu na wygłupy, dobra? Spieszy mi się lekko.
I thought I lost you for a moment there.
No daj spokój, nie rozmawiaj ze mną, co nie? Tylko idź sobie dalej podróżować. Czemu on ze mną rozmawia? Nie mam...
I thought I lost you for a moment there.
Daj spokój! Nie! Nie! Come on, co ja ci zrobiłem? Motherfuckerze! Motherfuckerze, nie! Dobra, do widzenia. To musiało się tak skończyć, nie mogło to się inaczej skończyć. <laughs> Dziękuję. Ja uwielbiam po prostu trawi. To był chyba Łazarz. Właśnie spotkaliśmy Łazarza, czyli naszego ulubieńca. Miło mi.
Oh, there you are.
O nie, there you are. There you sram, kurde. Uciekłem? Dobra, powiedzmy, że uciekłem. Dobra, jeszcze tylko nie byłem w tym sektorze tak naprawdę. Być może tu jest rozwiązanie też mojego problemu.
Srak! Kamaka! Kurde, urwę komuś tu zaraz ptaka! Szybko, nie ma tu karty? Nie ma tu karty. Dobra, sprawa jest taka, ziom. Bardzo mi się nie podobasz. I nie obchodzi mnie, jakie masz intencje wobec mnie. Ale mi się to mega nie podoba, mi się to mega nie podoba. Stop! Stop! Czemu mi to robicie? Przyszedłem tu po jakąś kartę! Nie wierzę, co ta gra ze mną chce zrobić. Chce mnie zabić. Już tu niczego nie ma. Po prostu w świecie tu niczego nie ma. Po co ja tu w ogóle wbiłem do tego? Spadam stąd. Już nigdy tu nie wrócę do tych podziemi. Tu niczego nie ma. Tej nie da się poprzyłączać nawet niektórych rzeczy. Spadam, idziemy do mrugacza. Już wolę jego niż od was. Szaleńcy. Kurczę, śmieszki. Idę stąd. Żegnam was. Mam nadzieję, że ta mina szybko przyjedzie. Do widzenia państwu. Kurde. Do widzenia. Kurde. Nie zgubiłem się w początkowej lokacji. Najlepszy uciekinier Bladeusz klasy D. Mrugacz? Co? Wynocha stąd. Spadamy stąd. Kurde, jeszcze mi tego brakowało. Nie, chodźmy w tą stronę. Chyba zrobię cięcie, bo nie wiem, co zrobić w tym sytuacji, naprawdę. Wiecie co? <clears throat> Wiecie co? Przeszukałem całkowicie wszystko. Wszystko na górze. I to na bank musi być gdzieś tu na dole. No nie ma bata po prostu. Cholera jasna, nie mam pojęcia gdzie, ale to musi gdzieś tu być na dole, bo... Kurde, no wszystkie szczegóły świata po prostu przeszukałem na górze. Nie mam pojęcia, co tam mam zrobić. Nie mam rąbanej karty, nie wiem po prostu. Jakiś...
I thought I lost you for a moment there.
O, super. On jest głupi jakoś, on jest głupi i głupi i się gubi szybko, co nie?
I thought I lost you for a moment there.
Widzicie? Zgubił mnie. Tu jest coś ciekawego, tego nie rozumiem za bardzo. Może nie mogę tego... Mam jeszcze taką koncepcję, że nie mogę tego przełączyć, jeśli tamto jest przełączone. Ale wtedy tu drzwi mi się zamykają i musiałbym zrobić wtedy takie śmieszne kółko, bezsensowne, ale no... Jeśli bym musiał, to bym zrobił.
Thank God. It's just somebody else.
Ja nie mogę tego też przełączyć, to się coś zbagowało w takim razie. Chyba. Chyba, że to był jednorazowy przełącznik. I do widzenia.
O, super. Nie, naprawdę, nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić. Weźcie mi napiszcie w komentarzu, jak mam to przejść, bo aktualnie naprawdę nie mam pojęcia, jak to przejść. Chodzę po górze też chodziłem, byłem totalnie wszędzie. Wybaczcie, że taki krótki odcinek, ale po prostu się, no nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić, naprawdę, zgubiłem się totalnie. Może coś źle zrobiłem, że już całkowicie sobie zablokowałem drogę. O! Mam nadzieję, że jednak nie. Ewentualnie co trzeba zrobić, żeby po prostu odblokować następne jakieś lokacje, gdzie mogę znaleźć kartę. Mam tak, takie mam rzeczy, mam tą łapkę. Nie wiem, do czego ona służy, więc może ona ma jakieś znaczenie. Może powinienem się zagłębić w czytanie tych listów. W każdym razie naprawdę, no po prostu bladiego pojęcia nie mam, co mam teraz zrobić. Kompletnie, nie wiem. No, nie wiem, czy tutaj coś jest, to nic tu nie ma po prostu, no. Weźcie mi napiszcie, bo ja już jestem zmęczony po prostu bieganiem tam i z powrotem i szukaniem rozwiązania, naprawdę. To tak, to tym akcentem kończymy. Elo, elo! Nie, nie, totalnie, naprawdę, chodziłem, byłem już wszędzie. Jestem, ale na górze jest mrugacz, wszędzie też byłem, nie mam pojęcia, jak stąd wyjść w tej chwili, naprawdę. Jeśli macie jakieś koncepcje, to mi mówcie, może muszę od nowa. Elo, elo!